Siema, siemaneczko, z tej strony Makyato i dzisiaj używam innej nagrywarki z powodu, że wszystkie po prostu wywalają, a to jest seria testy modów. I co tu się stało? Po prostu ja z Betem przygotowywujemy mapkę pod serię i tutaj są takie zmiany. I niestety będzie to wkurzające kółeczko, nie mam innych nagrywarek, już dwie nie działają. I zastanawiam się, czy nie będę tak ciągle. Niestety nie będzie cięć, co mnie bardzo wkurza, bo nagrywarki telefonowe nie mają cięć i patrzcie, jak powoli się poruszamy. Dobra. Sprawdzamy pierwsze mody. Tu mamy wszystkie autka i jest też samolot, od którego zaczniemy. Będą dzisiaj lagi po prostu, bo już mi chyba telefon tego nie uciąga. Co? Nie. Czy to... Statek jest duży, w stanie dużo osób pomieścić. Patrzcie, widzicie? Patrzcie, ile może pomieścić. Nawet blok dirtu pomieści. Teraz to wygląda <laughs> świetnie. I oczywiście dla wszystkich smutków tutaj nic nie będzie. Dosłownie nic, bo po co? Po co się męczyć? Nie ma modów takich doskonałych na telefon. Smutek. Ale lagi są przeogromne. Mamy rosyjskie według przynajmniej nie. Czekaj, co? To jest brown, blue, road demon i blue weźmiemy. I orange Toyota. Czemu? O nie, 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 nie. Szybko, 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 szybko. Kurde. No nie. Dlatego nie ma cięć. Szybciej! Wideo, dźwięk, głośność dźwięku. I to jest Road Demon. Jeśli wejdź do... Ja nie pamiętam, czy on miał...
Nie, on tego nie robił. No i jeszcze mamy Orange Toyota i nie. Tak, to jest Toyota. I ja wiem, jak jest zrobiony ten ekran. To są konkrety po prostu nałożone na siebie. Sorciany. Ja mam po prostu taki specjalny tryb, który mi się włącza. Nie wiem, czy on byłby widoczny, ale sorcia, że po prostu tam będzie film bardzo złej jakości, bo mi nagrywarki się po prostu popsuły. I ogólnie dziękuję wam za dobicie 40 subskrypcji. I napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba świąteczne intro. Boże, ale ja nie da się grać na tych lagach. Boże, mój telefon potrzebuje chyba całego tygodniowego odpoczynku. Dobra, zobaczmy komendę, bo jeszcze miałem sprawdzać ten jetpack. I sorry, że dzisiaj jest taki w ogóle nieprzygotowany, ale po prostu nie vibe. Give. Gdzie jest V? Give. Małpa S. J. O, ty. Ja nie wiem, jakby co to są ten. Najpierw sobie sprawdzimy, co to jest ten cały J, G, S, A, F. A to jest puzzle, bo blok. Teraz mówię, że nie wiem, co to za blok. O! U. Zwijanie. Wyrównanie. Gotowe? Nie wiem, co to za bloczek. Ale przynajmniej wiem, że nie umiem z niego korzystać. Jeśli ktoś wie, co za bloczek, to powiedzcie, bo ja nie umiem korzystać. Give. Małpa S J. Nie, to trzeba wpisać ed. Ed.
J, jetpack. Ck. Ck. Jetpack. Podłoga. Full. No nie, no i te lagi są po prostu przerażające. Co jest? Aha. Czy to będzie też tak działać? Aha. To fajny jetpack, bym powiedział. Powolne opadanie. I to czysto teoretycznie powinien tracić tego, czysto teoretycznie powinien tracić tego efektu, gdy jestem na ulicy. I ogólnie z każdej strony jakbym spadywał. Ej, nie, no dobry, fajny jest. Proszę, mogę sobie go założyć? Nie. Muszę go po prostu, dobra. Więc prawdopodobnie to już koniec na dzisiaj. Sorry, że krótki odcinek. Sorry, że ten odcinek ma słabą jakość. Sorry, że tak mało FPS-ów. I tak ogólnie, jak mi się już uda zrobić wszystko na komputerze, że Windows zainstalować, to od razu mówię wam, pojawią się pierwsze filmy z komputera. A to już na dzisiaj koniec. Bye!